Made in Lab numer 179 to letnia propozycja, może wczesnojesienna jeszcze, ale przede wszystkim letnia propozycja firmy Made in Lab, która ma być interpretacją Yves Saint Laurent Myself. Przepraszam Was, że etykieta, czy tam ta tasiemka jest taka ciemna, taka rozrzedzona, ale po prostu miałem tą szerszą, ta szersza ma mniejszą gęstość od tych węższych, no i przez to jest takie brzydkie tło, ale nie ma to większego znaczenia. Perfumy mają w jakimś stopniu nawiązywać do Yves Saint Laurent Myself. Na początku zostawiam sobie pudełeczko. Oczywiście nie powiedziałem, data powstania to ten rok 2024 na wiosnę. Cena w okolicach 33 do 35 zł. Pudełeczko jak we wszystkich Made in Labach, zero zaskoczenia. Miękki, przyjemny karton, dobrze złożony. Z tyłu informacje, do których później przejdziemy, kategorie, nuty zapachowe i inne takie. 80 V, wyprodukowane w Polsce. Pod spodem znajdziemy tradycyjnie numer batcha oraz dane producenta. A jeszcze po bokach tam informacje o nie polityce, tylko o filozofii firmy. Na drugim boczku już nic nie ma. Od góry będzie tylko piktogram przedstawiający główny akord tych perfum. W tym przypadku cytrusowy, według mnie nie do końca. Nie powiedziałbym. No ale nie ma to większego znaczenia. Słuchajcie, czy to było Yves Saint Laurent zwykłe Myself, czy La Parfum, to wam nie powiem, ale mniej więcej po nutach wam powiem, to sobie zobaczycie, bo z tego co pamiętam zwykły chyba był bardziej owocowy, a Le Parfum był bardziej kwiatowy, jak białe kwiaty, kwiat pomarańczy i tak dalej, ale to zaraz zobaczymy. Mogę też się mylić, bo już nie pamiętam. Z przodu, tak jak widzieliście, napis Made in Lab 179, numer, nic szczególnego. Z tyłu mamy kategorię, czyli taki akord, jaki tutaj jest główny, składniki tych perfum, o, jest tego cała litania, nuty i to by było na tyle. Pudełeczko w środku, tak jak mówię, ja wam to przeczytam, tylko no wpierw chcę zrobić cały unboxing i tyle. Pudełeczko jak we wszystkich Made in Labach. Sama sobie buteleczka też jak we wszystkich Made in Labach. Zaraz wam ją opiszę. Ciecz ma takie zabarwienie lekko pomarańczowe. Takie lekko pomarańczowe, jak jakiś taki, nie wiem, tymbark, coś w tym stylu, troszeczkę nawet jaśniejszy. Korek jest akrylowy, pewnie siedzi na atomizerze. Atomizer jak we wszystkich Made in Labach. Po prostu jest on w porządku. Ani nie jest świetny, ani nie jest zły, więc nie mogę mieć do tego pretensji. Żyłka sięga do samego końca.
No, niestety nie jestem w stanie Wam tego lepiej... O, tutaj troszeczkę było widać, że sięgała do końca. No ale nie ma to żadnego znaczenia. Wierzcie mi na słowo. Szkło jest grube, dobrze wykonane. Na przodzie etykieta, która nawiązuje do przodu pudełeczka. Pod spodem podstawowe informacje, czyli 100 ml, producent, numer batcha. I to by było na tyle. Na szkle się więcej nie dzieje. Słuchajcie, żeby Wam ocenić teraz same w sobie perfumy, bo chyba to się liczy, przejdziemy do recenzji perfum. Składniki, nie składniki. Nuty. Nuta głowy to w nutach głowy jest bergamotka, kwiat pomarańczy, grapefruit, lawenda, bergamotka już była, bo tu jest po angielsku pod spodem, zapomniałem. Nuty serca to bursztyn, cydr, czymkolwiek cydr jest, kaszmir, drzewo sandałowe. Baza to jaśmin, piżmo, mech i piwonia. Słuchajcie, to co ja czuję przede wszystkim to coś, co w miarę nawiązuje do interpretacji, do innych kopii Paco Rabanne Phantom. Tylko że w odróżnieniu od nich Isoloro Myself, czy tam interpretacji Isoloro Myself, idą bardziej właśnie w stronę taką cięższą, pełniejszą, słodszą. Natomiast Phantom idzie właśnie w stronę cytrusową, ale mamy tutaj właśnie ten sam dół z takiej wanilii. Ja nie wiem, czy tutaj jest w ogóle wypisana. Nie, nie ma, a to bardzo dziwne. Poczekajcie. Niech sobie chwilę odparują. Wyraźnie czuję tutaj coś, co jest waniliowo-tonkowe. Albo może po prostu jest to sam bursztyn. Chyba sam bursztyn w takim razie. Dobra, no to słuchajcie, bergamotki nie, kwiat pomarańczy tak, grapefruit nie. Jest tam trochę lawendy, więc z tym się zgadzam. Bursztyn tak, jak najbardziej. Kaszmir, no ciężko mi powiedzieć. Czy są tutaj nuty kaszmiru? Musicie mi wierzyć przynajmniej na słowo. Są na pewno białe kwiaty. I są one całkiem przyjemne, powiem Wam szczerze. Drzewo sandałowe raczej nie. Jaśmin ciężko powiedzieć. Mchu nie znajdziecie. Piwoni, no nie pamiętam, są po prostu nuty kwiatowe, musicie mi w to wierzyć na słowo. Perfumy są raczej pełne, nie są one raczej takim owocowym letniaczkiem.
Czuć tam troszeczkę nut owoców, ale są one raczej dobrze zbalansowane pomiędzy owocowym, lekko słodkim przez ten bursztyn i lekko lawendowym zapachem. Pachną 3 godziny, trwałość ich wynosi 3 godziny. Projekcja przez pierwszą godzinę na gdzieś tak długość ramion. Pierwsze 20 minut to będzie za Wami taki mały ogonek. Do godziny, tak jak mówię, na odległość ramion. Pozostałe dwie to już jest blisko skórnie, ponieważ większość tych interpretacji ma to do siebie, że one z początku są mocne, a później zaliczają takie dramatyczne spadki w dół gdzieś tak po godzinie. Tak dosłownie jakby ktoś nagle obciął ich moc i tak totalnie rzucił nimi o ziemię. Zwykle tak to wygląda. Słuchajcie, ode mnie tak. Perfumy nie pachną chemicznie, nie pachną syntetycznie. Są przyjemne, miłe, naprawdę nie mulą, nie przeszkadzają codziennie. Jakby miał w nich przechodzić całe lato, to uwierzcie mi, że bezproblemowo bym to zrobił. Tak więc ode mnie to tyle. Polecam. Jeżeli gdzieś dopadniecie, a tym bardziej w sklepach czasem możecie je znaleźć stacjonarnie, w takich mniejszych sklepikach, czasem w czymś, w takich ala kioskach, stragankach, ryneczkach. Jeżeli będziecie mieli możliwość ich powąchania, to zachęcam Was. Natomiast jeżeli macie brać w ciemno, to jak najbardziej 179 to udana interpretacja Myself. Ode mnie to tyle. Trzymajcie się i do następnego.